21 września na sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego we Włoszczowie podczas sesji Rady Powiatu miało miejsce wręczenie odznaczenia Ministra Zdrowia dla Barbary Pietrzyk, pielęgniarki o wieloletnim stażu we włoszczowskim ZOZ. Odznakę honorową za zasługi w ochronie zdrowia wręczył dyrektor Centralnego Szpitala Klinicznego MSWiA w Warszawie Adrian Bochnia, który zrobił to w imieniu Ministra Zdrowia Adama Niedzielskiego.
Ministerstwo Zdrowia, Blanka Wiśniewska, dyrektor Biura Ministra. 21.09.2020 rok. Na moje ręce, na ręce pana starosty. Szanowni panowie, w związku z nagłą sytuacją i zmianą planu harmonogramu dnia w imieniu pana ministra zdrowia Adama Niedzielskiego czynności wręczenia odznaczenia ministra zdrowia dla pani Barbary Pietrzyk odznaki honorowej za zasługi w ochronie zdrowia. W zastępstwie dokona pan Adrian Bochnia, dyrektor Centralnego Szpitala Klinicznego MSWiA w Warszawie.
Panie Przewodniczący, Panowie Starostowie, byli obecni. O 12:30 przewodniczyłem spotkaniu. O godzinie 13:00 już się cieszyłem, że pan minister do państwa jedzie. O 13:01 odebrałem telefon i nie mogłem odmówić pani dyrektor biura ministra, bo tak jak pani dyrektor powiedziała, któż lepiej nie zna powiatu jak pan. Powiatu co prawda tak bardzo dobrze nie znam, ale ZOZ we Włoszczowie poznałem. Przystępując do postępowania odznaczenia, pielęgniarka to odkrywca, wielki rycerz i artysta, który pochyla się każdego dnia nad łóżkiem chorego, pomaga znosić cierpienie, ból i jęk. Pomaga wyzdrowieć i co najtrudniejsze umrzeć. Pani Barbara Pietrzyk w zawodzie pielęgniarki pracowała i pracuje przez ponad 40 lat jako pielęgniarka początkowo Izby Przyjęć, a potem Szpitalnego Oddziału Ratunkowego. Związkowiec, kilka lat przewodnicząca Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych, strony społecznej działającej przy Zespole Opieki Zdrowotnej we Włoszczowie, Szpitala Powiatowego imienia Jana Pawła II. Wytrwała, niepokorna, silna i wytrzymała. W pracy z pacjentem kompetentna, opiekuńcza i empatyczna. Cierpliwa i opanowana, szanująca prawa pacjenta i za wszelką cenę starająca się zachować jego godność w często bardzo trudnej sytuacji. Zawsze potrafiąca dzielić się fachową, profesjonalną wiedzą i umiejętnościami, posiadająca autorytet zarówno wśród współpracowników, jak i pacjentów. Zdaniem bezpośredniego przełożonego naczelnej pielęgniarki pani Elżbiety Bęben, jako koleżanka zawsze dla drugiego pracownika dostępna, ciepła, sympatyczna. Jako związkowiec zdecydowana, posiadająca zdolność logicznego myślenia, dbająca o warunki pracy i płacy pielęgniarek i położnych, Godnie reprezentująca i broniąca interesów oraz praw pracowniczych. W imieniu pana ministra zdrowia Adama Niedzielskiego mam zaszczyt odznaczyć panią Barbarę Pietrzyk odznaką honorową ministra zdrowia za zasługi dla ochrony zdrowia. Cieszę się, że jest pierwszą osobą odznaczoną z powiatu włoszczowskiego. Serdecznie zapraszam.
Oprócz odznaki dyrektor Adrian Bochnia wręczył dla pani Barbary kosz czerwonych róż. Władze naszego powiatu oraz delegacja włoszczowskiego szpitala gratulowali odznaczonej, wręczając kwiaty. Barbara Pietrzyk podziękowała dyrektorowi Bochni, a także innym osobom, z którymi miała okazję współpracować w minionych latach.
Więc ja chciałam serdecznie podziękować przede wszystkim panu dyrektorowi Adrianowi Bochni, że przyjechał, że wnioskował o taką nagrodę. Dziękuję panu dyrektorowi. Dziękuję pani Elżbiecie Bęben, mojej naczelnej, i panu dyrektorowi Rafałowi Krupie za współpracę, mimo że nie zawsze się zgadzamy, ale gdzieś pośrodku się spotykamy. Dziękuję obecnemu staroście, ale też dziękuję byłemu staroście za to, że pani Suliga, za to, że zawsze pan miał otwarte dla nas drzwi. Za to panu serdecznie dziękuję. Dziękuję też przede wszystkim moim koleżankom i kolegom ze szpitalnego oddziału ratunkowego, że męczyli się ze mną przez 40 lat. <laughs> Za to im dziękuję. I przepraszam za zamieszanie trochę, które spowodowaliśmy moją osobą. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.